Ogłoszenie płatne. Reklama.
Fakty sportowe w RMF FM. Słuchaj codziennie.
Idealny klimat zapewnia Kaisai, sponsor programu. Producent pomp ciepła dla domu i biura. www.kaisai.com.
Z dumą prezentujemy zupełnie nową Muszyniankę Premium w szklanej butelce. Muszynianka. Doskonałość w nowej odsłonie.
Sponsorem faktów sportowych jest grupa PSB Polskie Składy Budowlane, oferująca narzędzia remontowo-budowlane marki Hardy.
Po reklamie.
Czas letni w RMF FM. Tu lato i weekend nigdy się nie kończą.
Już prawie godzina 16, więc zapraszamy na najnowsze wydanie Faktów RMF FM. Przedstawi je Michał Zieliński.
Prawa kobiet w Afganistanie troską uczestników demonstracji w Warszawie. Potem w faktach informacji dla kierowców na Mazowszu i Lubelszczyźnie oraz ostrzeżenia przed ulewami. Na razie żegnamy się z pięknym latem w pogodzie. Będzie też o 500+ dla rosyjskich emerytów. Kilkadziesiąt osób.
Radio, muzyka, fakty. RMF FM.
Celsjusza. Ale to jest program Czas Letni Weekend, więc zwracam uwagę, że miejscami nadal przyjemne 20-22. Daniel Dyk, witam ponownie. Teraz Jam w RMF FM.
Sponsorem programu jest właściciel platformy obido.pl, patron konkursu Kup Mieszkanie i wygraj zwrot pieniędzy. www.obido.pl. Sponsorem programu jest właściciel platformy obido.pl, patron konkursu Kup Mieszkanie i wygraj zwrot pieniędzy. www.obido.pl.
O i o takie nic nie robienie walczyłem. Czas letni weekend w RMF FM.
Maneskin.
Reklama.
Ktoś wie, jak się nazywa kobieta, która nic nie wie? To jest niewiasta. A kobieta, która wszystko wie, to jest wiedźma.
No fajnie, fajnie, ale to się wytnie. Już dziś po 20 w RMF FM. To się wytnie, czyli wasze zabawne telefony i wakacyjne przeboje.
Polski producent wędlin JBB Bałdyga poleca Polanki. Naturalne składniki i wyjątkowy smak. Polanki smakują w całej Polsce.
Odkryj nową Muszyniankę Premium w szklanej butelce. Muszynianka. Doskonałość w nowej odsłonie.
Sponsorem programu jest Storytel. Aplikacja pełna audiobooków.
RMF FM. Muzyka najlepsza pod słońcem.
Porwać bestie. Nowy sezon. Zapomniane zbrodnie przedwojennej Polski.
Gorgonowa skazana na karę śmierci. 9 głosów tak, 3 nie.
Księżniczka zabójczynią przemysłowca.
Wampir wypiera się zbrodni.
Zamachy, którymi żyła cała druga Rzeczpospolita. Krwawe piękności na arystokratycznych salonach. I seryjni mordercy, którzy zszokowaliby nawet Kubę Rozpruwacza. Tego lata w RMF FM wciągną cię kryminalne tajemnice i niewyjaśnione zabójstwa. Dorwać bestie. Zapomniane zbrodnie przedwojennej Polski. Już dziś po północy. Podcastów słuchaj także na www.rmfon.pl.
Reklama.
Radio, muzyka, fakty. RMF FM.
Także jak ktoś zaplanował opalanie, w ogóle nie wiem, czy będzie się łatwo rozebrać, bo ma być tak nie więcej niż 20 stopni. Daniel Dyk, czas letni weekend. Ewelina Lisowska w jedynie słusznym kierunku w tę niedzielę, czyli w stronę słońca.
Słyszeliście to? To był Statek, ja jestem Kwiatek, a to jest Lato z RMF FM.
50.
RMF FM. Muzyka najlepsza pod słońcem.